Wiem, że w wielu częściach kraju borykacie się z brakiem opadów, czy też, no, mówiąc wprost, z suszą. U nas no, nie można o tym powiedzieć, że jest susza. No też nie mogę powiedzieć, że jest wody zdecydowanie za dużo, czy tam, że jest dużo, bo, bo, bo wiadomo, przy tych latach, które od, o, ostatnio były, no to ilość opadów, która nam spadła do tej pory, ja jeszcze sobie sprawdzę, ile to dokładnie jest i wam może gdzieś tu napiszę, no była zdecydowanie niższa niż byliśmy do tego przyzwyczajeni jeszcze kilka lat temu. Natomiast no, deszcze u nas przepadowują i, i to doskonale widać tutaj na trawniku. Nie ma, nie było to może jakieś zbyt duże opady, ale, ale po prostu były one. E, tutaj kolejną bolączką e, tego naszego trawnika jest to, że tutaj też mamy kawałeczek założone, że to było ubite po budowie, była ziemia rozplantowywana, no jakieś tam było jeżdżone, materiały i tak dalej, chociaż tu mieliśmy przy płocie drogę zrobioną, ale tutaj, to jak wspominam, ta ziemia była częściowo też rozplantowywana tutaj, tam gdzieś też dalej, ale, ale no tutaj tędy było jeżdżone też, prawda? I jeszcze gdy nie wiedzieliśmy, dokąd będzie ogrodzenie, no to przed ogrodzeniem już pszenica została zasiana i tutaj częściowo też mamy zgłęboszowane, tutaj ten róg został zgłęboszowany, bo tak mniej więcej, nie, już drogę mieliśmy zrobioną, tak, droga była zrobiona, tylko, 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 dobrze mówię, tak, droga była zrobiona i tak nie do końca wiedzieliśmy, myślałem, że to ogrodzenie będzie bliżej, bliżej tutaj, no ale doszliśmy do wniosku, że nie będziemy się zgrodzić na małym obszarze, skoro, skoro tego miejsca mamy dosyć dużo, więc te ogrodzenie o te kilkanaście metrów pociągnęliśmy dalej, no i tutaj już jest, zobaczcie, miejsce, gdzie, gdzie przyjechał głębosz. Tutaj nie, no i żałuję bardzo, że, że nie zgłęboszowałem tego. Był taki pomysł, powiem wam, że był taki pomysł. Przed właśnie jeszcze robieniem ogrodzenia, gdy tutaj głęboszowałem, pomyślałem sobie, że przejadę sobie jeszcze głęboszem. Natomiast ja teraz nie pamiętam, jak to było, ale coś tam mnie powstrzymało, że jednak, jednak nie przejechałem. Nie do końca pamiętam, o co to chodziło, ale wiem, że miałem się wstrzymać, bo coś. I teraz nie pamiętam, bo co. No i finalnie nie zrobiłem tego. No i widzicie, no nie jest może ten teren idealnie, idealnie równy. Tu mamy delikatną, delikatną górkę w tym miejscu, ale można powiedzieć, że jest, że jest w miarę to równo. Trawa, trawa sobie tam rośnie, kiełkuje, wschodzi, w jednych miejscach lepiej, w drugich gorzej, no wiadomo. Natomiast no widać ewidentnie, że, że głębosz zrobił robotę. I teraz zobaczcie kolejną rzecz, bo to na wiele rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Zobaczcie, jaką strukturę ma ta gleba tutaj, powiedzmy, zlana. No wygląda, jakby było całkowicie zwalcowane i tak dalej, nie? Że jest, jest, jest praktycznie płasko ubetonowane. A zaznaczam, że jakby całość tego trawnika była traktowana tak samo, takie same były zabiegi. A zobaczcie tutaj. Tu jest, nie będę tam wchodził, bo jest mokro, ale zobaczcie, jaka jest struktura, gruzełkowata.
Tu jest płasko, no to widać idealnie, prawda? Tu jest płasko, a tu mam taką strukturę gruzełkowatą, delikatną taką bryłeczkę i tak dalej. I ta ziemia dzięki temu się nie zasklepia, to po pierwsze, a przede wszystkim głębosz powoduje, spowodował to, że, że ta wilgoć po prostu weszła dalej w glebę i, i ta gleba zachowuje się jak gąbka, magazynuje. Tu nawet mamy takie miejsce, tu może przy fladze mamy troszeczkę tak, taki może dołek minimalny, ja to sobie jeszcze później wyplantuję. I tu w ogóle muszę zrobić, tu muszę zrobić kratkę jeszcze położyć. Za mały zrobiłem tutaj ten rozjazd. Znaczy on jest duży, może na kamerze się wydaje mały, ale to jest ponad cztery metry szerokości, a jednak zazwyczaj kurierzy nie trafiają w tą drogę i położyłem tutaj te kamienie, bo jak przejeżdżali, to chlapało tak błotem, że ja cię kręcę, więc ja sobie jeszcze tutaj ten skos, ten skos sobie tu obłożę pewnie jakąś kratką ażurową czy czymś. No ale to wiosną, bo trzeba ziemię wybrać, wiadomo, teraz jest błoto, dać piachu jakieś tam, żeby ustabilizować trochę ten grunt. No i teraz zobaczcie tutaj nawet do tego stopnia, że o tu, że, że, że aż rówki powymywało. E. Więc no ta ziemia, ta ziemia nie przyjmuje zdecydowanie wilgoci. E, a tutaj tak. I teraz zobaczcie, tu koło domu też przejechałem głęboszem, bo tu tak tutaj mniej więcej jechałem. I tutaj też, o chociaż tu jest, tu jest ten spadek, więc no o tym nie możemy mówić, no ale przede wszystkim tu. No to myślę, że to jest, to ten obraz wyraża więcej w sumie niż tysiąc słów. Zawsze po sprzedaży świń wywalam obornik, a i wtedy oczywiście standardowo ścielę, że jest świeża, świeża słoma. Słomę, tak jak wspomniałem, trzymam u góry, na chlewni, także wszystko jest raz, że suchutkie, dwa, niedostępne dla wszelkiego rodzaju ptaszystwa i innych rzeczy. Powiem wam tylko szybko cenę. Cena za... Sprzedałem siedem sztuk, wybrałem same największe. Tak naprawdę mógłbym sprzedać więcej, no ale to i tak te największe miały średnią wagę stu czterdziestu kilogramów, nie? Także... E, no, a gdzie mi się tu pchasz, kabańcu jeden? Cena za żywiec cztery czterdzieści netto. Coś tam się podobno odbiła. No ale ja sprzedawałem w takich, w takich pieniądzach, także tak wam tylko dla informacji chciałem powiedzieć, jak to finalnie wyszło. Sprawdziłem sobie ilość opadów, która nas nawiedziła od końca września do dwudziestego bodajże trzeciego czy czwartego stycznia i mamy w tym roku o sto, o niecałe, niecałe sto litrów, tam dziewięćdziesiąt kilka mniej, aniżeli w analogicznym okresie w poprzednim sezonie. Natomiast to nie znaczy, że to jest coś tragicznego, przynajmniej tutaj w naszych warunkach, ponieważ Mieliśmy stosunkowo suchy wrzesień, dopiero dwudziestego któregoś września mieliśmy jakiś taki pierwszy konkretny opad. Później tej wody też wcale nie było dużo. Teraz również jak tak spojrzymy sobie po polach, no to nigdzie nie widać żadnych zastoisk wodnych. Okej, u mnie było głęboszowane, ale jakby to nie... Znaczy, sam głębosz oczywiście wpływa na brak zastoisk, natomiast no, sąsiedzi w większości nie głęboszowali i u nich też tej wody nie widać. No to świadczy o tym, że na pewno nie ma jej w nadmiarze. Natomiast jest to na pewno i tak moim zdaniem lepsza sytuacja, aniżeli mokra jesień i mokry początek wiosny. No bo mokra jesień charakteryzuje się tym, że utrudnia roślinom wzrost na ciężkich glebach oraz ogólnie rozleniwia rośliny do tworzenia długiego, bujnego systemu korzeniowego, no bo po co rośliny mają na to tracić energię, skoro wszystko mają, że tak powiem, pod ręką. I analogicznie to samo jest z wczesną wiosną na ciężkich ziemiach. No utrudnia to w pierwszej fazie rozruch wegetacji, te rośliny po prostu się topią, a znowuż na tych lżejszych glebach w dalszym ciągu rośliny nie, nie są jakby stymulowane do tego, żeby gdzieś tam szukać tej wody, walczyć o przetrwanie, no bo wszystko mają pod ręką i, i może się wydawać, że wczesną wiosną na tych słabszych glebach rośliny wyglądają pięknie, wyglądają na rekordy, na ciężkich glebach z nadmiaru wody te rośliny się męczą, topią, kolokwialnie mówiąc. Później przychodzi susza i się okazuje, że z rekordów mamy dziadostwo, ponieważ no, te rośliny nie były w stanie utrzymać potencjału, który wytworzyły dzięki mokrej jesieni i mokrej, mokremu początkowi wiosny. Kiedy w maju przychodzi posłucha, czerwcu, no to okazuje się, że, że zostaje słoma, a nie ma ziarna. Natomiast odwrotność tej sytuacji, czyli stosunkowo, nie mówię, że bardzo suche, ale takie umiarkowanie sucha wiosna, początek wiosny i jesień powodują to, że rośliny cały czas są, że tak powiem, pod ścianą, cały czas walczą o to, żeby tym korzeniem sięgnąć gdzieś tam wodę, która jest zgromadzona w glebie. No i tu już głębosz robi nam robotę, ponieważ on tworzy z gleby taką gąbkę, która jest w stanie zmagazynować tą glebę i umożliwia późniejszy podsiąg ewentualnych wód gruntowych, jeżeli je mamy. No pytanie, jak dzisiaj te wody gruntowe wyglądają. Natomiast dużo korzystniejszą sytuacją jest właśnie taki umiarkowany, no nie powiem, że właśnie bardzo suchy, tak jak wcześniej o tym wspomniałem, ale umiarkowanie sucha jesień i początek wiosny. No i najlepszą, najlepszym scenariuszem jest taka sytuacja, kiedy strzelam, no tak, bo ciężko to oczywiście w dniach określić, ale gdzieś tam kwiecień, maj, czerwiec jest przekropny, no bo wtedy Wtedy rośliny, pomimo że mogą być rzadsze, mniej rozkrzewione, wydawać by się mogło słabsze, to są w stanie nabudować dzięki właśnie tym opadom wyższą masę tysiąca ziaren. No po prostu te nasiona, ziarna są dorodniejsze, bardziej wykształcone i po prostu roślina jest w stanie dociągnąć to, co ma i zrobić z tego jeszcze bardzo fajny plon. I tak mieliśmy bodajże w dwa tysiące dwudziestym drugim albo dwudziestym trzecim roku, kiedy było, pamiętacie, sucho jesienią, sucho, sucho gdzieś tam styczeń, luty, dopiero często gdzieś na początku kwietnia były pierwsze opady deszczu. Się okazało, że rok był naprawdę bardzo fajny pod względem opadów. Także na razie nie ma, na razie nie ma co, co jakby za bardzo panikować, moim zdaniem, jeżeli chodzi właśnie o tą ilość opadów. Dla mnie jest, jest okej, dla mnie jest dobrze, nie ma nigdzie, tam zazwyczaj, wiecie co, gdzie są te, te wierzby takie, o, tam często widzicie taki rów z prawej strony przy słupie. Tam zdarzało się, że nam wylewało wiosną, zalewało, bo to tam ogólnie były łąki takie zalewowe zawsze, no, takie torfowe. No na razie tego nie mamy. Oczywiście no mamy dopiero końcówkę lutego, jeszcze przed nami trochę czasu, jeszcze może się wszystko wydarzyć. Pamiętam w marcu, w marcu, koniec marca, to był dwudziesty któryś marca, jeździliśmy na nartach. Ciąg, no, tak, jeździliśmy na nartach. Było tyle śniegu, że jeździliśmy sobie na nartach. Ja nawet do ciągnika linkę zaczepiłem i, i za ciągnikiem jeździliśmy. Także jeszcze wszystko się może zdarzyć, a jak na razie uważam, że ta sytuacja, która w chwili obecnej panuje, jest dla upraw korzystna. To jest takie, patrzę to pod kątem swojego terenu, swojego regionu, ale i ogólnie wydaje mi się, że no jeszcze nie ma takiej suszy, żebyśmy mogli, no o, inaczej, na pewno znajdzie się w kraju taki region, że, że tam no jest tragedia, ale wydaje mi się, że jednak w większości przypadków warunki są w chwili obecnej dobre i na pewno nie można mówić, że, że już wszelkiego rodzaju plony są przesądzone, no bo, bo jesteśmy dopiero, jednak co by nie było, w styczniu, no. W dalszym ciągu jeszcze jest styczeń, jeszcze wiele przed nami. E, także nie ma co, nie ma co na zaś być zaraz jakoś negatywnie nastawionym. Bywały gorsze, trudniejsze lata. E, jeszcze może przyjść minus dwadzieścia pięć stopni bez, bez śniegu, z wiatrami i wtedy będziemy wspominać miło obecną pogodę i wiele byśmy oddali, żeby ona wróciła. Także nie ma co na zaś przeżywać.